Czy czujesz to w powietrzu? Ten dziwny niepokój, który nie daje ci spokoju, choć nie umiesz go nazwać. Jakby coś miało się wydarzyć. Coś wielkiego. Coś, co zmieni bieg wielu istnień. To nie jest przypadek, że teraz to słyszysz. To nie jest przypadek, że twoje serce bije mocniej w tej chwili. To jest wezwanie. Duchowe wezwanie do przebudzenia. Do zrozumienia, że nadchodzi czas próby. Gabriel, posłaniec światłości, zbliża się, niosąc ze sobą prawdę, którą wielu odrzucało przez lata. To nie jest łatwa prawda. Jest bolesna. Odsłania to, co było ukryte w ciemnościach naszych serc i dusz. Ale nie po to, by nas osądzić. Nie po to, by nas przestraszyć. Przychodzi, by nas obudzić. Bo czas, w którym żyjemy, nie jest czasem zwyczajnym. To czas rozstrzygnięć. Czas, w którym każdy z nas zostanie postawiony przed decyzją: pozostać ślepym, czy otworzyć oczy i zobaczyć to, co było ukryte. Ta wiadomość nie jest dla wszystkich. Ale jeśli w tej chwili czujesz, że to o tobie, jeśli coś w środku zaczyna cię poruszać, jakbyś przypomniał sobie coś, co dawno zostało zapomniane, to znaczy, że to właśnie do ciebie przemawia Gabriel. Bo dusza wie, zanim umysł zrozumie. Wielu z nas żyje tak, jakby wszystko miało trwać wiecznie. Jakby czas nie miał znaczenia. Jakby można było wciąż odkładać to, co najważniejsze, na później. Ale ten czas się kończy. I to nie jest groźba. To łaska. Bo Bóg daje nam jeszcze chwilę. Jeszcze jeden oddech. Jeszcze jedną szansę, by wrócić. Do siebie. Do prawdy. Do światła. Gabriel przynosi przesłanie. Mówi, otwórz oczy. To, co miało być ukryte, zostanie ujawnione. A ten, kto słucha, będzie gotowy. Ale gotowość nie przychodzi sama. Musimy jej zapragnąć. Musimy przestać udawać, że wszystko jest dobrze, gdy w głębi duszy czujemy, że coś się wali. Musimy przestać przykrywać duchowy głód rozrywką, zakupami, iluzją kontroli. Prawda nadchodzi jak fala. I jeśli nie jesteś zakorzeniony w świetle, porwie cię ciemność. Widzisz, każda epoka ludzkości miała swój czas próby. Swój moment, gdy niebo przemawiało do ziemi. Teraz jest nasz czas. I chociaż wielu tego nie słyszy, ty słyszysz. Bo jesteś tutaj. Bo twoja dusza wołała o znak.
I ten znak właśnie przyszedł. Nie chodzi o religię. Nie chodzi o strach. Chodzi o to, czy jesteś gotowy zobaczyć, że świat, w którym żyjesz, to tylko cień rzeczywistości duchowej. Że to, co naprawdę ważne, jest niewidzialne. Ale teraz niewidzialne zaczyna się objawiać. I nie będzie już odwrotu. Gabriel mówi też coś więcej. Mówi, że ten, kto zaufa światłu, nie zostanie zawstydzony. Że nawet jeśli świat będzie się chwiał, serce, które zakorzeniło się w prawdzie, pozostanie niewzruszone. I że największym darem tego czasu jest możliwość przemiany. Nawet jeśli ta przemiana boli. Czujesz ten ciężar. Ten lęk, który wzbiera, kiedy słyszysz o próbie, o prawdzie, o duchowym przebudzeniu? To dobrze. To znak, że twoje serce nie jest jeszcze zamknięte. To znak, że jesteś żywy duchowo. Bo tylko ci, którzy śpią duchowo, nie czują nic. Dlatego teraz proszę cię, nie uciekaj. Nie odwracaj wzroku. Bo to, co zostanie powiedziane, może być tym, czego szukałeś przez całe życie. To może być ta odpowiedź, o którą modliłeś się w ciszy, kiedy nikt nie patrzył. To może być ten głos, który powie ci, nie jesteś sam. Zawsze byłeś widziany. Zawsze byłeś kochany. Jeśli to przemawia do ciebie, zostań z nami do końca, to może zmienić twój dzień. Kiedy mówimy o czasie próby, nie mówimy o czymś, co dopiero nadejdzie w przyszłości. Ta próba już trwa. Dla wielu z nas zaczęła się cicho, niemal niezauważalnie. Przez codzienne trudności, przez pęknięcia w relacjach, przez utraty, przez ten wewnętrzny smutek, którego nie da się wytłumaczyć logicznie. I choć nie było to nazwane, twoja dusza rozpoznała, że coś się zmienia. Że coś większego się zbliża. Gabriel nie przychodzi, by nas potępić. On przychodzi z misją. Jak każdy anioł jest posłańcem, ale jego obecność oznacza coś więcej niż tylko wiadomość. Oznacza wezwanie do działania. Bo ten czas, w którym żyjemy, wymaga od nas odwagi. Już nie wystarczy żyć z dnia na dzień. Już nie wystarczy uciekać w pozory bezpieczeństwa. Teraz każdy z nas staje przed pytaniem, w co wierzę naprawdę? Nie chodzi o dogmaty. Chodzi o to, co jest w twoim sercu. O to, czym karmisz swoją duszę. O to, czy jesteś gotowy wyjść z duchowej iluzji i zobaczyć, że światło nie jest gdzieś daleko. Ono zawsze było w tobie. Ale zbyt długo je zakrywałeś. Strachem. Wątpliwościami. Poczuciem winy. Wygodnym zapomnieniem.
Gabriel mówi, obudź się, człowieku. Bóg nie zapomniał o tobie. Ale ty zapomniałeś o nim. To bolesne. Tak, to prawda, która rani. Ale czy nie warto być zranionym przez prawdę, niż karmionym iluzją? Ile jeszcze razy będziemy budować życie na piasku, ignorując to, co wieczne? Są momenty, kiedy życie stawia nas pod ścianą. Kiedy wszystko, na czym polegaliśmy, zaczyna się kruszyć. Dla jednych to choroba. Dla innych rozpad rodziny, zdrada, utrata pracy, wewnętrzna pustka. I wtedy myślimy, dlaczego? Ale prawdziwe pytanie brzmi, co to ma mi pokazać? Bo próba to nie kara. To okazja do głębokiej przemiany. To Boże narzędzie, by wyrwać nas z letargu. A Gabriel, ten, który zna Boży głos, nie przychodzi sam. Przychodzi z siłą, która może rozbić każdą duchową skorupę. Z obecnością, która rozpala to, co przygasło. I chociaż może się wydawać, że świat idzie w ciemność, to właśnie w ciemności światło świeci najjaśniej. Być może właśnie dlatego to słyszysz teraz. Bo twoje życie nie jest przypadkiem. Twoje cierpienie nie jest bez sensu. Każda łza, każdy bunt, każda chwila, w której myślałeś, że nikt cię nie rozumie, to wszystko było wołaniem duszy. I niebo to wołanie usłyszało. Czas próby oznacza, że nadchodzi oczyszczenie. Ale nie bój się. Bo ten, kto jest gotów przejść przez ogień, nie zostanie spalony, lecz przemieniony. I to jest właśnie sens tej duchowej walki. Nie chodzi o przetrwanie. Chodzi o odrodzenie. O powrót do siebie. Do prawdziwego ja, które nie jest zbudowane na lęku ani opinii innych ludzi, lecz na prawdzie, która płynie prosto od Stwórcy. I może teraz, w tej chwili, czujesz, jak coś się porusza w tobie. Jakby coś pękało. To dobrze. Pozwól, by pękło. Bo tylko wtedy można zacząć naprawdę oddychać. To jest ten moment, kiedy maski opadają. Kiedy nie musisz już niczego udawać. Bóg nie potrzebuje twojej doskonałości. On pragnie twojej autentyczności. Twojego serca. Takiego, jakie jest nawet jeśli złamane.
Gabriel przypomina nam, że niebo jest bliżej, niż myślimy. I że choć wielu się odwraca, ty możesz pójść inną drogą. Drogą odwagi. Drogą prawdy. Drogą światła. Ale najpierw trzeba spojrzeć w siebie bez lęku. Bo tylko ci, którzy są gotowi stanąć w prawdzie, mogą naprawdę być wolni. Dlatego jeśli twoje serce bije mocniej teraz, jeśli czujesz, że to nie są tylko słowa, to znaczy, że on już działa. Że ta wiadomość dociera do głębi. Że czas próby to nie koniec, ale początek. Początek drogi, na której nie jesteś sam. Zanim Gabriel objawi całą prawdę, musimy być gotowi ją przyjąć. Bo prawda nie jest tylko informacją. Prawda to światło. A kiedy ono wchodzi do ciemności, ta ciemność nie może już dłużej się ukrywać. Wiele rzeczy, które przez lata były zakryte, nasze lęki, nasze błędy, nasz duchowy sen zaczynają wychodzić na powierzchnię. I to boli. Ale to właśnie ten ból prowadzi do uzdrowienia. Wszyscy nosimy w sobie cienie. Historie, których się wstydzimy. Słowa, których żałujemy. Decyzje, które zostawiły nas z poczuciem winy. Ale Gabriel mówi, nie przyszedłem, by je wypominać. Przyszedłem, by je odkupić. W oczach Boga nic nie jest stracone. Każde pęknięcie może stać się miejscem, przez które przechodzi Jego światło. Ale tylko wtedy, gdy przestaniemy udawać, że ich nie ma. Czas próby to czas konfrontacji z samym sobą. Czy potrafię być szczery wobec tego, co naprawdę czuję? Czy potrafię powiedzieć, potrzebuję pomocy? Czy umiem przyznać, że duchowo jestem zagubiony, głodny, spragniony sensu, którego nie znajduję w świecie? To nie jest słabość. To odwaga. I właśnie takiej odwagi Bóg teraz szuka w sercach swoich dzieci. Bo ten czas, który nadchodzi, nie będzie łatwy. Świat będzie drżeć. Stare struktury będą się rozpadać. To, co fałszywe, nie przetrwa. I wielu będzie zdezorientowanych. Wtedy pojawią się głosy, jedne będą nawoływać do lęku, inne do gniewu, jeszcze inne do ucieczki. Ale będzie też jeden głos cichy, spokojny, prawdziwy. To głos Gabriela. Głos, który mówi, nie bój się. Nie jesteś sam. To, co się dzieje, musi się wydarzyć, by to, co prawdziwe, mogło się objawić. I właśnie dlatego jesteś tutaj. Bo masz być świadkiem tej przemiany.
Masz być tym, który nie ucieknie, ale stanie mocno, nawet jeśli wszystko wokół się chwieje. Bo to nie jest czas dla duchowo obojętnych. To jest czas dla tych, którzy odważą się ufać niewidzialnemu. Którzy wybiorą wiarę, nawet gdy oczy nie widzą. Może myślisz teraz, ale ja nie jestem gotowy. Nie jestem wystarczająco silny, wystarczająco święty, wystarczająco dobry. I właśnie dlatego to do ciebie kierowane są te słowa. Bo gotowość nie oznacza perfekcji. Gotowość oznacza otwartość. Serce, które mówi, Boże, nie wiem jak, ale pragnę Cię, kropka. To wystarczy. Bóg nie potrzebuje Twojej siły, On da Ci swoją. Nie potrzebuje Twojej mądrości, On poprowadzi Cię krok po kroku. Gabriel przypomina, ten, kto pokłada nadzieję w świetle, nie zostanie zawstydzony. I nawet jeśli nie rozumiesz jeszcze całego sensu tego przesłania, nawet jeśli wszystko wydaje się zbyt wielkie, zbyt głębokie, zostań. Czas próby to też czas objawienia. Czas, w którym Bóg zbliża się bardziej niż kiedykolwiek. Ale zbliża się w ciszy. Nie przez spektakularne znaki, ale przez poruszenia serca, przez łzy, przez to wewnętrzne przeczucie, że właśnie teraz dzieje się coś ważnego. Może właśnie dziś masz podjąć decyzję, by wrócić do modlitwy, do ciszy, do rozmowy z Bogiem, której tak długo unikałeś. Może dziś masz zamknąć drzwi przed tym, co karmiło twój duchowy sen, i powiedzieć: dość. Wybieram życie. Wybieram prawdę. Wybieram światło. Ta decyzja może nie zmieni wszystkiego od razu, ale zmieni coś w tobie. A to jest początek prawdziwej przemiany. Gabriel nie przynosi rozwiązań z dnia na dzień. On przynosi zaproszenie do wejścia na ścieżkę, która może być trudna, ale prowadzi do wolności. Dlatego teraz, kiedy słyszysz te słowa, nie lekceważ tego głosu wewnątrz siebie. To nie jest tylko emocja. To wezwanie. Duchowe poruszenie, którego nie da się zignorować. Zaufaj temu. Bo prawda, nawet bolesna, jest lepsza niż najpiękniejsze kłamstwo. A światło, nawet jeśli oślepia na chwilę, leczy oczy, które zbyt długo żyły w mroku. To nie koniec. To dopiero początek. Czas próby jest darem, jeśli potrafimy go przyjąć. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że twoje serce naprawdę słucha. Że nie jesteś tylko przypadkowym słuchaczem. Jesteś kimś, kto został poruszony. Kto poczuł, że te słowa niosą więcej niż dźwięk.
Że niosą prawdę. A prawda zawsze zostawia ślad. Gabriel mówi teraz coś bardzo cichego, ale niezwykle ważnego. Mówi, to nie świat się kończy, to stare iluzje. To nie zniszczenie, to oczyszczenie. Nie zostaliśmy stworzeni do strachu. Zostaliśmy stworzeni do światła. I choć droga do niego prowadzi przez próg, który wielu omija, ty możesz go przekroczyć. Właśnie dlatego te słowa teraz w tobie rezonują. Być może twoje życie do tej pory było pełne biegu. Tysiące spraw, obowiązków, napięć, hałasu. I choć wszystko na zewnątrz się kręciło, w środku czułeś pustkę. Cichy głód duszy, którego nic nie potrafiło zaspokoić. Ani sukces, ani rzeczy, ani nawet ludzie. I właśnie ten głód był znakiem, że twoja dusza tęskniła za czymś większym. Za tym, który ją stworzył. Teraz, gdy czas próby nadchodzi, Bóg nie odwraca się. Przeciwnie, On się zbliża. Nie przez krzyk, ale przez szept. Nie przez zewnętrzne cuda, ale przez wewnętrzne przebudzenie. Dlatego tak ważne jest, by nie zagłuszyć tego, co właśnie się w tobie zaczęło. By nie zatopić głosu Gabriela w natłoku informacji, w telefonie, w rutynie. Daj sobie czas. Daj sobie przestrzeń. I pozwól Bogu mówić. Bo ta próba, przed którą stoimy, to nie tylko zewnętrzne wydarzenia. To coś znacznie głębszego. To duchowy wybór. Światło albo ciemność. Prawda albo wygoda. Życie albo złudzenie. I nie chodzi tu o perfekcyjne decyzje. Chodzi o kierunek serca. O to, komu pozwalamy nas prowadzić. Gabriel przychodzi, bo niebo jeszcze nie zamknęło drzwi. Wciąż jest czas. Może ostatni taki czas. Czas na powrót. Na wyznanie, nie potrafię sam kropka. Na powiedzenie, prowadź mnie kropka. Bo próba sama w sobie nie zbawia. Zbawia postawa, z jaką przez nią przechodzimy. Pokora. Zaufanie. Miłość nawet wtedy, gdy boli. Może dziś nie czujesz się silny. Może jesteś zmęczony. Zniechęcony. Ale właśnie takich ludzi Bóg wybiera. Bo w ich kruchości objawia się Jego moc. Gabriel wie, że wielu się boi. Ale mówi też, nie bój się. Bo kto stoi w prawdzie, nie musi uciekać.
Wszystko, co dzisiaj słyszałeś, było zaproszeniem. Nie do religii, ale do relacji. Nie do perfekcji, ale do autentyczności. Bóg nie chce, żebyś udawał. Chce, żebyś był prawdziwy. Zraniony, ale prawdziwy. Zagubiony, ale prawdziwy. Cichy, ale otwarty. I teraz w tej właśnie chwili możesz podjąć decyzję. Niespektakularną. Niedramatyczną. Cichą, wewnętrzną. Możesz powiedzieć: Boże, prowadź mnie. Nawet jeśli nie wiem, jak. Nawet jeśli boję się tego, co zobaczę. Pragnę światła. Pragnę Ciebie. Kropka. Jeśli to czujesz, to znaczy, że niebo już odpowiedziało. Bo nawet najcichszy szept duszy dociera do serca Boga. A On zawsze odpowiada. Czas próby nie jest przekleństwem. To brama. A po drugiej stronie jest życie. Nie to powierzchowne, ale to prawdziwe, głębokie, pełne pokoju, nawet pośród burz. Nie musisz być gotowy. Musisz być otwarty. I jeśli zostałeś do końca, to znaczy, że jesteś. Czas próby nie nadchodzi, on już jest. Ale ty jesteś gotowy, by przez niego przejść. Nie sam. Z Bogiem. Z Jego światłem. Z Jego miłością. Jeśli to przemawia do ciebie, zatrzymaj się jeszcze na chwilę w ciszy. Daj sercu usłyszeć to, co Bóg właśnie mówi. Może to zmienić twój dzień. A może zmienić całe twoje życie.